Siemaneczko, z tej strony snike i w dzisiejszym odcinku będziemy znowu grać w Bloons Tower Defense sześć i będziemy dzisiaj robić coś innego niż testowanie piątych tierów, a dokładnie będziemy pokonywać bossa. Patrzyłem, żaden ze znajomych mnie nie doszedł nowych, więc dzisiaj nie będzie żadnych pozdrowień. Już nawet nie pamiętam, jak ten boss działa. A na początek od razu postawiłem Etiena.
Take me to your leader.
W złym miejscu postawiłeś Obyma. To trzeba już zacząć. Ale dam pod dół. Więc tak. Dostawiliśmy tutaj Dartling Guna pod czwarty tier. Ninja Małpkę pod czwarty dolny tier. Małpkę Dart pod trzeci tier. Bomb Shootera. Kolejną małpkę Dart i Glue Gunnera i jeszcze nin... o Ninja Małpce mówiłem. I teraz musimy się zmagać z bossem, co jest bardzo ciężkie. No i by przy, przydało coś postawić. Że w tym miejscu postawimy tak shootera pod ogień, żeby bił te fale balonów, które z niego wypadają. I pierwszy boss udało, pierwszego bossa udało się przejść bardzo łatwo. Więc robimy cięcie i za, widzimy się za osiemnaście rund. Więc została już jedna runda. Został dostawiony samolot, ulepszony tack shooter na piąty tier, ulepszony ninja na piąty tier i syrena obok tack shootera. I teraz trzeba zrobić wszystko, żeby nie zginąć. Player jeden, oczekiwanie. I wywaliło. He. O! Już wygraliśmy. Nie wiem, jak to się stało. Stało to się bardzo szybko. Ale... Ale widzimy się za kolejne osiemnaście tur. Nie spodziewałem się, że ten boss będzie taki łatwy.
Już zaraz będzie kolejny boss. Zostawiłem piąty tier Saba pod górę. I jeszcze doszedł nam Crossbow Master. I zobaczymy, czy to sobie też tak łatwo poradzi, jak poprzedni tier. I postaramy ulepszyć Dartling Guna na następnego bossa. Pod piąty tier. I coś długo ta runda trwa. A skoro tak długo trwa, to nie zapomnijcie dać subskrypcji, łapki w górę, komentarza i zajrzeć w opis. A już jest boss. No i jednego gracza wywaliło. Z tym bossem już jest o wiele ciężej. dwadzieścia, ale dużo kasy zarabiam na nim. Bardzo dużo. I aż zacięło. Nie, uda się go pokonać na pewno. <clears throat> I kolejna gwiazdka, trzecia, już jest zrobiona, więc widzimy się za osiemnaście tur. I mamy już kolejnego bossa. Dostawiliśmy piąty tier Dartlingana, piąty tier Boomeranga, którego testowaliśmy, i czwarty tier samolotu. Jeszcze ulepszymy to. Akurat jeszcze jest setna runda i mamy problemy z badami. Z badami, nie z badem. Więc jest ciekawie. No, mam wątpliwości, czy uda się. Bo te bady się bardzo skutecznie przeciskają. Chociaż nie, dobra, są niszczone, są niszczone. Boss już stracił połowę H P. Ale jak padną bady, to wszystkie małpy będą już skupione tylko na bossie. Jeszcze syrenka. Obkręca. Włączamy boosty Etiena. Trochę nie wiem, co się dzieje na mapie.
Przynajmniej dużo tutaj zarobimy sobie z tego bossa. I to już jest przedostatnia gwiazdka. Jak przejdziemy tą gwiazdkę, to już zostanie nam tylko finał. Ale czy przejdziemy? Bo coś za dużo D D T leci. Chociaż jeszcze nam się nawet nie dostały do naszego saba. Ten sab jeszcze nic nawet nie miał okazji bić. Może, może tylko jakieś pojedyncze baloniki, które wypadają z bossa. Dobra. Pokonaliśmy i tutaj już nagrody nie są takie złe, bo dostałem farmera, pięć pucharków, dolary i Spike Factory. I widzimy się za szesnaście rund już na finalnym bossie. Dobra, została już jedna runda i dostawiliśmy samolot pod piąty tier. Yy, tak, shootera pod piąty tier i snajpera pod piąty tier i nie wiem, czy to wystarczy. Najwyżej dostawimy jeszcze jedną rzecz. Na przykład helikopter. Jest szansa, że zdążymy, bo jeszcze boss będzie musiał trochę dostać damage'a i z niego wyleci dużo kasy. Więc jest szansa, że zdążymy na piąty tier helikoptera. A przynajmniej postawię już ten czwarty. Ten czwarty też mnie nie stać jeszcze. I leci boss. <clears throat> Dobra, nie bijemy go najwolniej. Ale już widać lagi. Ale to przez koopa. Na koopie zawsze zacina w Bloonsach. dziewiętnaście tysięcy, zaraz będziemy mieli czwarty tier. Już, nawet już mamy. Jest na pościgu, używamy dwóch boostów. I lecą, lecą opancerzone bady. Nie jest dobrze. Ale może w końcu nasz sub coś zrobi. Cały czas używamy boostów. Te opancerzone bady muszą zginąć jak najszybciej.
Strasznie zacina ten kołop. Dobra, już ostatni opancerzony bat będzie dostawać <clears throat> mocno. A naszemu... O kurczę. Myślałem, że wyrzucił nam na ścieżkę. A nasz boss już nieźle dostał. Zwykły bat szybko padnie. No i myślę, że boss jeszcze... Nie, na pewno pokonamy bossa. Boss musi jeszcze wrócić, pójdzie tam do góry. Tylko to może trochę długo potrwać, ale ten odcinek i tak jest strasznie krótki. Więc przy okazji mogę powiedzieć, że w opisie jest właśnie kod do znajomych i że jak będzie pięćdziesiąt subskrypcji na tym kanale, no to podaję serwer Discord. A tutaj kolejne fale lecą balonów. Więc będzie ostatnia czaszka. Pie- pieniędzy już za dużo nie uzbieramy. A nasz, nasz boss już na pewno zaraz zginie. Jutro też się pojawi odcinek z Bloonsów, jeszcze nie wiem z czego, może jakieś wyzwanie albo jakiś inny boss. Bo testowanie małpek pojawi się dopiero w czwartek. <clears throat> Chyba że przetestujemy bohatera. Co? Ja nie mam jakiegoś... A dobra, syren nie mam ulepszonej. To mam już pią- pierwszy, piąty tier syreny. Bo w ogóle nią nie grałem. A naprawdę jest dobra. No i jeszcze parę sekund. I już nasz boss jest pokonany. Chociaż nie wiem czemu dalej trwa runda. Chyba że mamy zniszczyć wszystkie balony i już się wtedy dostaniemy nagrodę.
Dobrze, no to więc pokonaliśmy tego bossa. Najwięcej przekuć ma Dartnikan, piętnaście milionów, prawie szesnaście milionów przekuć. I nagroda w sumie bardzo dobra, sto dwadzieścia pięć kasy, dwadzieścia pięć pucharków, wzmacniający robot, odznaka i lista małpka zero zero trzy, D, e, Boże, nie Darnigan, tylko tak shooter. I to już będzie na tyle na tym odcinku. Jeszcze tylko osiągnięcie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz, zajrzyjcie w opis i cześć.